Nazywam się Bogdan Dziworski. Jestem twórcą filmowym, z zawodu operatorem, ale też i reżyserem filmów krótkich, długich, średnich i jeszcze jakich, jakichkolwiek. Czyli to ja jestem ja. To ja jestem człowiekiem ze wsi, czyli eh, no, zajmowałem się pasaniem krów, tak dalej, tak dalej, tak dalej. I e, ponieważ mój ojciec był geodetą, więc e, jeździłem z nim na pomiary, e, nosząc taki teodolit. To jest taki instrument do namierzenia tyczek i do wyznaczenia, że tak powiem, kierunku, kierunku, że tak powiem, e, akcji. No i ten teodolit mnie zafascynował, ponieważ obraz w tym teodolicie był obrócony. Ja przez ten teodolit obserwowałem ludzi, którzy myśleli, że kręcę film. I ci mówili ciągle, a to, to, to jest filmowiec, on nas kręci. No ja nie prostowałem, tylko obserwowałem. No tak się zaczęła moja miłość do kina i do sprzętu fotograficznego i filmowego. No, tak to wyglądało na początek. Czyli e, od chodzenia po grudzie do życia po grudzie, później robiąc filmy. Tak to wygląda, krótko i węzłowato. Bardzo trudno było się dostać, dostałem się za drugim razem. E, ale w międzyczasie pracowałem nad zdjęciami i tak dalej. Udało mi się, moi koledzy zdawali po cztery pięć razy, ja za drugim razem za pomocą pewnych wybiegów, sztuczek musiałem stosować i te sztuczki dały rezultat i dostałem się. Ja, Gamoń, dostałem się do szkoły filmu. Wykładowców, którzy mnie nic nie nauczyli, bo właściwie no, byli to ludzie starsi, którzy robili filmy z, że tak powiem, z, w starym stylu, ale miałem to szczęście, że spotkałem Jerzego Skolimowskiego, geniusza, wybitnego ech, reżysera, o którym Godard powiedział, ja i Skolimowski zmieniliśmy bieg świata i właśnie z tym Jerzym, moim przyjacielem Jerzym Skolimowskim, uczestniczyłem w jego produkcjach, robiąc długie ujęcia kamerą Arriflex. Jestem Jerzemu bardzo wdzięczny, bo wszystko, co, co zawdzięczam, to zawdzięczam właściwie jego odwadze, jego, jego geniuszowi, jego pomysłom i jak gdyby to wywarło wielki wpływ na mnie. Powtarzam, Jerzy Skolimowski, Jurek Skolimowski, mój przyjaciel. Tak, robiłem z Edkiem Żebrowskim, robiłem z, z Królikiewiczem, robiłem No głównie z tymi ludźmi, głównie z Edkiem Bernsteinem Żebrowskim, który był przyjacielem Hłasko on, i Hłaski i, i, i miałem okazję z nim współpracować przy, przy filmach dokumentalnych i fabularnych. Także miałem to szczęście, że trafiłem na ludzi, ponieważ operator jak nie trafi na odpowiedniego reżysera, to nie istnieje. Nie istnieje. No bo wytwórnia było blisko mojego domu, domu, bo właśnie ja, ja życie spędziłem i w Słotwinach, a mój ojciec mieszkał w Łodzi, czyli ja byłem, w, w, mieszkałem z ojcem i z matką w Łodzi, no i, i po prostu była wytwórnia filmów fabularnych, ale wytwórnia filmów oświatowych no, była dla mnie o wiele ciekawsza, ponieważ ja mogłem tam robić filmy z dnia na dzień, pisząc kilka słów na papierze, już następnego dnia mogłem jechać na zdjęcia i to się już nie powtórzy, nie wróci się. I, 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 od, i ta wytwórnia właśnie mi to umożliwiła, że te wszystkie moje filmy, które obleciały cały świat, jak gdyby są znane w świecie i były robione w wytwórni filmów oświatowych, która mi umożliwiała robienia krótkich filmów w długim czasie, czyli ja miałem ech, ech, długi czas na realizację tego, to to było potrzebne. I, i bez wytwórni filmów to ja bym nie istniał w ogóle. No. No, dziękuję oświatówce, dziękuję. Ja byłem wolnym strzelcem. Ja, ja, ja etat miałem w zespołach filmowych, ponieważ robiłem filmy fabularne, to robiłem swoje filmy. I, I tu już nie chodziło o pieniądze, bo właściwie ja z tych filmów pieniędzy nie miałem, nie czerpałem, natomiast no, ślad jest bardzo mocny. W tych filmach one są, jak wiecie Państwo, to filmy bez komentarza, one są rozumiane na całym świecie, do dzisiaj są pokazywane w, w różnych miejscach, Muzeum Modern Art, Albertina, także cały świat, że tak powiem, te filmy ogląda. No jeszcze w B B C, z którą współpracowałem. Później też dzięki temu, że zrobiłem te filmy, dał mi do realizacji film, a później moja współpraca z, z wybitnym Pawłem Pawlikowskim z jednej strony, no i z drugiej strony z wybitnym Zbigniewem Rybczyńskim z drugiej strony. Także miałem, że tak powiem, szczęście pracy z wybitnymi ludźmi, o których teraz mówię, że byli wybitni i są wybitni, są nadal moimi przyjaciółmi. Oni chcieli ze mną pracować i to był Ryszard Lenczewski, Witek Dąbal, Piotrek Sobociński. To była moja grupa, która jeździła ze mną i kręciliśmy wszystkie te filmy na kilka kamer. Jak, jak wiadomo, Z perspektywy byli to najwybitniejsi europejscy operatorzy, tu miałem to szczęście. No i współpraca ze mną też im coś dawała. No i teraz muszę powiedzieć, że świętej pamięci Krzysiu Ptak powiedział mi, że najlepszym filmem, jaki zrobił, był film Kilka opowieści o człowieku, co mnie bardzo ucieszyło, że tak powiem, no, byłem bardzo dumny. Z kolei Paweł Pawlikowski też powiedział, że najlepszy jego film był film Serbian Epics, który robił ze mną. No, słuchajcie, nic więcej, żyć już nie umierać po prostu, już koniec. Pięknie położone, naprawdę świetnymi ludźmi, tam przecież w Oświatówce pracował i Marek Koterski, Jacek Bławut. No wszyscy właściwie wielcy reżyserzy no, byli w Oświatówce, przewinęli się przez Oświatówkę, w której te filmy robione właśnie posiadały tą zaletę, że posiadały silną formę. Forma przede wszystkim, a nie jak w dokumencie, że tak powiem, gdzie były gadające głowy, tylko i wyłącznie jakieś, no też doceniam dokument, były to problemy, były to jakieś fajne sytuacje, natomiast my żeśmy głównie robili filmy właśnie, ten Wojtek w świętej pamięci Wiszniewski, fantastyczny Szulkin, który też zaczynał w, w Oświatówce, no, no, no masę, masę, masę ludzi naprawdę rewelacyjnych, moich przyjaciół, żyjących i nieżyjących już, bo wiek robi swoje. Miejsce to było w barze, a później po knajpach chodziliśmy. Także dobre miejsce. Dobre miejsce mieliśmy do rozmowy. Czyli rodziły się pomysły w dobrych miejscach. No, tak jak zwykle. Lepszych miejsc nie można sobie wyobrazić. To żeśmy kombinowali taśmę. No, trzeba było umieć kombinować tą taśmę. To znaczy czasami trzeba było robić na czarno-białym, a później krytyka mówiła, świetne pomysły, genialny pomysł, film, film, część film jest robiony w filmu Hokej na czarno-białym. No bo po prostu brak taśmy, no, zmusił mnie do roboty. Takie, tak, że, że, że takie niedostatki wpływają na, e, na, na to, że, e, że e, no, człowiek jest podekscytowany, myśli lepiej i tak dalej, i tak dalej. Nie miałem żadnych problemów ze sprzętem, nie miałem problemów z kierowcami. To były czasy, kiedy film można było zacząć i zawsze się film kończyło. W tej chwili robię od pięciu lat film o Andy Warholu i nie mogę go skończyć, bo na szybko, na szybko, brak pieniędzy, czekam na pieniądze. Czyli no tak to wygląda. Takie czasy były i takie teraz.
Tam to mi więcej pasowały. Tak to, tak to było. A to jest ciekawa sprawa, ponieważ ja wyjechałem do Bułgarii i słuchajcie, wszyscy wyjeżdżali na zachód, ja wyjechałem do Bułgarii. Tak się złożyło, że w Bułgarii robiłem, zacząłem robić swoje filmy oraz współpracowałem z ekipą Linzaniego, który, <laughs> który, który robił kurier, taki film Kurier Carski w Bułgarii. Miałem jego ekipę i z wybitnym reżyserem Griszą Ostrowskim robiłem film z ekipą Linzaniego. I, i słuchajcie, to była niesamowita sprawa, że ja tuż po szkole, zamiast robić fotosy w Polsce, wyjechałem do Bułgarii, a wszyscy wyjeżdżali do Stanów Zjednoczonych. Ja tam zrobiłem filmy swoje, zacząłem robić i, i zacząłem, i robiłem film właśnie z, z Griszą Ostrowskim, z ekipą Linzaniego. No. Słuchajcie, le, le, to szczęście to niebywałe. No i później przyjechała delegacja z Polski, zobaczyli moje dokonania, no i dali mi do roboty film w Polsce. No, tak to później robiłem film Na wylot z Królikiewiczem, też wielki film. No i tak, tak to się zaczęło, czyli trochę szczęścia trzeba mieć, ja je miałem. Tak to wygląda. Ja miałem za sobą Królikiewicza, który był papugą, czyli adwokatem, i on był moim adwokatem. I on bez względu na... To był genialny człowiek, naprawdę wybitny, wybitny, taki polski Kubrick. I on mnie chronił, na przykład dawał mi wolność, że ja mogłem robić wszystko, co chcę. I później mnie bronił na komisjach technicznych. To był idealny układ, bo Królikiewicz nie miał autorytetów. On, on, on po prostu występował w mojej obronie wszędzie, łącznie z ministrami, mówił i, i przekonywał ich, i przekonał Kazia Kuca, który był zaprzyjaźniony z Edwardem Gierkiem i dzięki temu, właśnie dzięki Edwardowi Gierkowi też zrobiłem ten film. Bo Kuc, Kuca się bali ludzie i Kuc mnie poparł. No i to film, który później zdobył wiele nagród i jak gdyby wywołał sensację w Japonii, gdzie sztuka operatorska była na dużym poziomie. I wtedy ja byłem tuż po szkole, nie miałem żadnego doświadczenia, ale obok mnie stał Królikiewicz, który mnie, tak powiem, bronił, bo sam bym się nie wybronił. Tak to wyglądało. Tak, to była ta sprawa, że ja, że ja e, zostałem, e, e, bo Wiciu Dąbal, mój przyjaciel, który robił filmy z Pawłem, e, po prostu nie wiem, czy czasu nie miał, czy nie chciał, no i wkręcił mnie w Pawła. No jak mnie wkręcił, tak Paweł już zaczął ze mną robić filmy. Później ja miałem robić fabułę, ale raczej nie, nie robiłem tych filmów fabularnych. Natomiast robiłem z nim wielkie filmy, bo czy Żyrinowski, O, o wojnie w Jugosławii. No, fantastyczne filmy, które żyją do dzisiaj. No. Jak gdyby Paweł, jak wiadomo, że te, laureat Oscara, Zbyszek laureat Oscara, wszyscy moi przyjaciele. Teraz mamy zachodni system, a wcześniej to był system komunistyczny i, i, wtedy, i wtedy państwo dawało na film. Teraz też można dostać pieniądze, trzeba zabiegać. Ja nie, nie posiadam tych umiejętności, ja nie zabiegam. Ja robię swoje filmy. Jak na przykład się nie podoba, to nie robię. Jak ktoś chce ze mną robić, to wybieram, czy mam z nim robić, czy nie z mam robić. Więc w takiej sytuacji jestem dość luksusowy. Ale jestem też przedstawicielem Lajki. To jest też, że tam Lajka wydaje moje, tak powiem, książki, promuje mnie na całym świecie. No to jest ważne, że zresztą zajęła się mną i umożliwiła mi gdyby no, promocję. Do, do tego, że mnie odkryli, bo ja zdjęcia wstawiałem do, do szuflady, oni mnie odkryli i zainwestowali, no to prosta sprawa. No. Także od kilku lat współpracuję, no miałem wystawy po całym świecie, w Stanach, w Berlinie, tutaj Lajka zawsze mnie promuje i przy okazji mam pokazy filmów, to też jest bardzo ważne, że mam wystawy z pokazami filmów. Teraz miałem w Albertinie właśnie wystawę, pokaz filmów, no, czyli super miejsce. Troszeczkę mogę powiedzieć, bo Warhol jest jak gdyby w mojej rodzinie, to znaczy w mojej rodzinie łemkowskiej, jestem Łemkiem i dlatego robię film o Warholu, bo on jest Łemkiem. No, no. Łemek robi o Łemku, no prosta rzecz. No. Warhol budował swoją, swoje studio w Nowym Jorku, a ja, budu, swoją, a ja buduję fabrykę w tym filmie. To swoją fabrykę buduję, no jest jak gdyby y, taka konfrontacja pomysłów i tak dalej. No, no niestety John Cale, który miał mi z Velvet Underground muzykę pisać, no, y, on nie ma pieniędzy na dokończenie tego filmu. No. Ale no, czekam, no, zobaczymy. Nie żyje mój bohater, ale u mnie się rodzi z jajka. Czyli, czyli po prostu, jak Andy powiedział, pochodzę znikąd i nie żyję, a u mnie się rodzi z jajka. Pochodzę, wyskakuję z jajka. No. Nie żyję, ale jednak u mnie żyje. Na tym polega sprawa. Na tym polega magia filmu, że człowiek nie żyje, a jednak żyje.
Leży w grobie, ja mam cały grób zrekonstruowany i on będzie wychodził do mnie, prawda? Nie. Znaczy żyje, no. Stalin wiecznie żywy, Warhol wiecznie żywy. To genialny człowiek, wiesz. Znaczy film, który rzeczywiście świat obleciał, to muszę powiedzieć, i dzięki temu filmowi ja robiłem wersję dla B B C, dzięki temu filmowi nawiązałem współpracę z B B C, czyli jak gdyby same korzyści. On skorzystał, ja skorzystałem i to, to, to trzeba obejrzeć film, żeby móc, żeby móc doświadczyć tego, co ja doświadczyłem z tym człowiekiem. Namawiam, obejrzcie ten film, on jest na YouTubie. Kilka powieści o człowieku. I to, i, i to polecam.